Dobry wieczór, cześć. Nazywam się Martyna Paprocka, jestem dyrektorem Klubów Kobieta i Pieniądze. Dzisiaj mam zaszczyt przedstawić Wam Magdę Ostrowską, ambasadorkę, która jest jedną z najdłużej stacjonujących u nas dziewczyn. Cześć Madzia.
Cześć, witam Was serdecznie.
Madzia, opowiedz nam coś o sobie. Czym się zajmujesz prywatnie? Co robisz?
Zawodowo zajmuję się, można powiedzieć, też pieniędzmi. Akurat naliczam wynagrodzenia pracowników, więc, że tak powiem, z pieniędzmi mam cały czas do czynienia. Wiem, jak to wygląda, wiem, jak pracownicy zarabiają, wiem też, ile pieniędzy odprowadzamy do ZUS-u i do Urzędu Skarbowego.
To jest ogrom pieniędzy.
To jest ogrom, tak. Mniej więcej 1/3 pracownikowi zostaje z wynagrodzenia brutto, znaczy odprowadzamy 1/3 z wynagrodzenia brutto.
I to jest prawda, że kobiety na tych samych stanowiskach zarabiają mniej niż mężczyźni, prawda?
Przez moje 11-letnie doświadczenie zauważyłam, że tak bywa.
I to jest straszne. No ale
Tak. Ale jest.
<laughs> może jeszcze troszkę i to się zmieni. Ty jesteś w klubach praktycznie od samego początku. Nie od, ale parę miesięcy, prawda, po dołączyłaś.
Tak.
Nie? Chyba
Tak, jak pierwsze spotkania były chyba maj, czerwiec 2017, to ja dołączyłam we wrześniu. Więc tak naprawdę chwilę po tym, jak kluby ruszyły.
we wrześniu. I przypomnij, bo nie pamiętam, od razu byłaś ambasadorką regionalną, tak? Od razu cię wrzuciły na głęboką wodę?
Znaczy nie, regionalnych wtedy jeszcze nie było, bo tak naprawdę były pojedyncze miasta. Tak, ja prowadziłam spotkania długi czas w Warszawie i potem jeszcze w Piasecznie. Natomiast ambasadorką regionalną zostałam w momencie, jak już dołączyły kolejne miasta na Mazowszu i wtedy tak jakby zostałam ambasadorką regionalną.
Tak, tak, rzeczywiście masz rację, tak było i później tylko to Piaseczną tam sobie dopieszczałaś, nie? Dobrze pamiętam.
Tak.
No widzisz, pamięć mnie nie zawodzi. <laughs> Ale oprócz tego, że jesteś ambasadorką regionalną, to ty się zajmujesz też u nas w klubach całą logistyką, prawda?
Tak, też mam dodatkowe funkcje w klubie, tworzę fanpage, tworzę bilety w sklepie, także tutaj zajmuję się tym na całą Polskę, można powiedzieć.
Tworzysz fanpage'e? Tak, tą logistyką. Gdyby nie ty, to by nie było terminów w sklepie i nie wiedziałyby uczestniczki tak naprawdę, kiedy są spotkania. To prawda. Jak ci się podoba u nas?
Super.
Fajnie.
Nie sądziłam, że można, znaczy dołączając do klubu wydawało mi się, że to nie jest dla mnie, że ja nic dziewczynom nie przekażę, że tak naprawdę ja nie mam wiedzy o pieniądzach i o finansach, mimo że tymi finansami się zajmuję, takim swoimi pieniędzmi trochę mniej się zajmowałam, co też się przekładało na moje przychody, na moje budżety, które teraz już wiem, jak prowadzić. I z doświadczenia powiem szczerze, że jestem mega zadowolona, że ten budżet prowadzę. To jest, z jednej strony jest to pracowite, bo jednak trzeba to prowadzić na bieżąco, systematycznie się tym zajmować, natomiast jeśli mam konkretny budżet i wiem, ile mogę wydać w ciągu miesiąca, jeśli mam budżet na inwestowanie i widzę, jak to co miesiąc powiększa się, że tak można powiedzieć, to tak naprawdę ten spokój w głowie cały czas jest. A z drugiej strony, a jak jest budżet na przyjemności, no to jeśli mam ochotę na coś wydać i na coś większego nawet, to nie mam potem z tym problemu, że muszę zabierać pieniądze z tego budżetu domowego, żeby sobie coś kupić, no bo mam drugi, na który gdzieś tam sobie składam pieniądze, a potem mogę to wydać bez żadnego problemu. I dobrze się z tym czuję. Kiedyś miałam z tym problem, żeby wydawać pieniądze jakoś na siebie, że to jest tak jakby, że nie potrzebuję, natomiast teraz uważam, że jest to super rozwiązanie, tak, bo mam to poukładane odpowiednio.
Masz to poukładane, a przy okazji nie masz wyrzutów sumienia. I sama też mówiłaś, że razem z mężem był taki okres czasu, ja to pamiętam, że przypuszczaliście nawet nie wiadomo na co, bo w sumie wiele nie było, jakby z takich fizycznych rzeczy, a ta kasa się gdzieś rozchodziła.
Tak.
Ja pamiętam, jak opowiadałaś to na samym początku, jak zaczęłaś pracę z budżetem.
Wiesz, jak nie masz nadzoru nad tym, co masz, nie pilnujesz tego, no to jak krąży taki mem po Facebooku, to zostaje ci mało pieniędzy, a dużo miesiąca jeszcze do kolejnej wypłaty. Z uwagi na to, że ja pracuję na etacie, no to też wiem, kiedy ta wypłata nastąpi, więc o tyle dobrze, że wiem, jak mam to rozbić sobie i rozłożyć. Natomiast mówię, no kiedyś się tym nie zajmowałam, natomiast jak dołączyłam do klubu, No to już tak mówię, no trzeba jakiś dać przykład dziewczynom, a jak prowadzę spotkanie, jak mnie będzie jakieś takie pytanie właśnie dotyczące finansów, dotyczące budżetu, no to trzeba po pierwsze powiedzieć prawdę, jak to wygląda u mnie, a z drugiej strony trzeba dać przykład, więc tak postanowiłam, że małymi krokami od tego zacznę. Mówię, no będąc ambasadorką samemu trzeba zajmować się swoimi finansami. I to też mi dużo dało, no bo przez te 2,5 roku, tak jak jestem w klubie, naprawdę patrząc, jak to kiedyś wygląda, jak to wygląda teraz, no to jest mega różnica.
No to się cieszę. Madzia, powiedz mi, gdzie szukasz ambasadorek? Bo parę jest. Gdzie mamy już kluby na Mazowszu?
Mamy w Radomiu, mamy w Płocku, mamy w Warszawie, Piaseczno, Żuromin i Legionowo. Na Mazowszu nadal szukamy w ambasadorki w Garwolinie, w Kozienicach, w Ciechanowie i w Grodzisku Mazowieckim. A dodatkowo jeszcze przez to, że jestem ambasadorką też na województwo łódzkie, no to tam na razie mamy w Łodzi. Niedługo rusza klub w Piotrkowie Trybunalskim na przełomie maja i czerwca, a dodatkowo szukamy na województwo łódzkie ambasadorek w Kutnie, w Łowiczu, w Opocznie i w Sieradzu.
No to masz co robić. <laughs>
Mam co robić, tak. Dużo się dzieje, natomiast naprawdę te ambasadorki, które do nas dołączają, to świetne dziewczyny i tak naprawdę super się pracuje z nimi i tworzy się klub i rozwija się te nasze województwa.
I twoje ambasadorki już mają pierwsze sukcesy, dlatego że Dorota prowadzi Lady Budget, Monika jest redaktorem, naszym naczelnym Kobieta i Pieniądze, a Agnieszka z Łodzi po tej całej epidemii będzie współpracowała z dwiema kobietami i będzie występowała jako gość z kolei na ich warsztatach, prawda?
Tak. Tak, to też jest super, jak właśnie dziewczyny się rozwijają w naszym klubie. Z jednej strony przychodzą ze swoim, można powiedzieć, bagażem doświadczeń, co jest wspaniałe. Też możemy się tym wymieniać, możemy wiedzieć, jak inne kobiety patrzą na tematy finansowe, a z drugiej strony, jak zostają ambasadorkami, takie mam wrażenie, że właśnie te skrzydła rozwijają i tak miło jest patrzeć, jak ja jako ambasadorka regionalna jestem takim backgroundem, można powiedzieć, tych ambasadorek lokalnych, które naprawdę rosną na oczach.
Rosną. To jest prawda. Twoje dziewczyny mają duże sukcesy.
Można byłoby wymieniać choćby nawet Bożenę, która zaczęła w styczniu i miała naprawdę rekordową liczbę uczestniczek, jeżeli chodzi o pierwsze spotkanie, prawda? O tą premierę swoją i też została wyróżniona.
Tak.
No to także słuchajcie, moje drogie dziewczyny, no widzicie, u Magdy nie ma łatwo, trzeba robić, <laughs> trzeba się napracować.
No to chyba jak wszędzie. No.
Chyba jak wszędzie.
Jak to się mówi, jak się wydaje, że się pracuje, to potem szef udaje, że płaci, tak?
Dokładnie, dokładnie. Dziewczyny u Magdy to są właśnie te ambasadorki, które mają jedne z większych i ważniejszych sukcesów u nas w klubie. Magda ma jedne z większych już doświadczeń, jest jedną z bardziej doświadczonych ambasadorek. No to dlatego Mazowsze i łódzkie, zgłaszajcie się. Magdę znajdziecie na fanpage'ach, Magdę znajdziecie w klubie Kobieta i Pieniądze, gdzie tylko się da, na Facebooku też prywatnie. Piszcie,
Też jestem. Zapraszam serdecznie.
zgłaszajcie swoje kandydatury. Magda na pewno będzie z Wami tym drugim kontaktem po naszej rekruterce Anecie. Dziękuję Ci bardzo.
Dokładnie. Ja również dziękuję.
Miłego wieczoru. Cześć.
Miłego wieczoru, pa!